Cześć, witam Was w odcinku L P G Majstra, w którym zaprezentuję tą oto Skodę Octavię jeden pięć T S I. Silniki jeden pięć T S I do tej pory uważane były za silniki nie do zagazowania. Tak przynajmniej oficjalne źródła Volkswagena i Skody i ludzie tam pracujący ty, ty, tą jakby retoryką się posługują. Nasi inżynierowie w firmie K M E o tym widocznie nie wiedzieli i oto jest Skoda Octavia jeden pięć T S I z wyłączanymi dwoma cylindrami w trybie Eco, z obiegiem Millera, czyli z wieloma innowacyjnymi technologiami, jakie Volkswagen tutaj zastosował. A my tylko od siebie dodaliśmy tutaj instalację L P G, no bo tak już mamy w zwyczaju, że jak widzimy jakieś fajne auto, to montujemy tam instalację gazową. Ja dzisiaj tym autem pojeżdżę, poopowiadam, zobaczycie, dotkniecie, będę się starał podzielić własnymi spostrzeżeniami. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Mamy tutaj, słuchajcie, ten nasz odcineczek. Zrobiłem taki testowy, rozpędka na wrót. Zobaczymy zaraz, bo też chciałem Wam pokazać, jak dzisiaj są pokastrowane te silniczki, jak są poprogramowane. Już się nie zrobi do odcinki utu tu tu tu, jak kiedyś samochodami. Zaraz to zobaczycie wszystko. I to nie chodzi o to, czy jest na gazie, czy na benzynie, bo tu jest tak samo, jednakowo. Możemy nawet polecieć raz na gazie, raz na benzynie. Nie sądzę, żeby była jakakolwiek różnica, bo już takie próby robiłem. Ale teraz uwaga. To uwaga, będę startował. Jedyneczka. No uwaga, będę startował, pięć sekund do startu, wciskam gaz do końca. Niecałe cztery tysiące, trzy tysiące osiemset, sprzęgło i ruszamy. sześć tysięcy, trójka. I teraz system kontroli z durnia. I meta, hamowanie, bardzo dobre hamulce. Jest meta, stoję. Jechałem na gazie teraz.
I nic się nie popsuło?
No włączyły się światła awaryjne, bo hamowałem awaryjnie, więc auto uznało, że coś się dzieje i włączyło światło awaryjne. No, nowoczesność. Przełączam przycisk, przytrzymuję, przełączam w tej chwili na benzynę, auto chodzi na benzynie, robię próbę trzy tysiące osiemset, czyli, czyli mogę powiedzieć, że procedura startowa. Dobra, za pięć sekund startuję, za pięć sekund startuję i ruszamy. Kontrola trakcji, sześć tysięcy dwójka. Kręcimy. Ta trójka w zasadzie była niepotrzebna, hamowanie trochę lepiej. I odjazd. No już miałem trochę wprawy, to nie dlatego, że na benzynie, tylko się wprawiłem za pierwszym razem. I hamowanie awaryjne. Doskonałe hamowanie. Bardzo dobre, światło awaryjne włączone. Słuchajcie, na gazie, na benzynie nie widzę kompletnie żadnej różnicy, natomiast no, elektronika swoje robi. Żaden check engine, żadna strata mocy. Cóż więcej dodać? Chciałem po prostu, żeby ten test był taki z jajem, a nie siedzieć, stać przed samochodem i powiedzieć: dzień dobry, tutaj mamy gaz, tu mamy to, tu mamy tamto. Mamy gaz i możemy śmiało jechać. Czy to na gazie, czy to na benzynie. Tak więc sami widzicie, czy na gazie, czy na benzynie jedzie się tak samo. Przyspiesza, skręca, hamuje. Dla mnie bomba.